Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zaczyna się robić coraz ciekawiej i coraz gorzej, jeśli chodzi o to, co nas chyba czeka w niedalekiej przyszłości z naszymi sąsiadami, czyli z Ukraińcami. I o ile do tej pory były to tylko jakieś mrzonki, jakieś, no, przypuszczenia, to teraz już chyba nie pozostaje nic innego, jak tylko powiedzieć, że na 100% coś kombinują, tylko pytanie co? No bo przecież nikt normalny teraz, w listopadzie 2024 roku, nie wysyłałby pism, a już na pewno nie wojewoda, żeby zliczyć wszystkie groby i wszystkie miejsca pochówków Ukraińców w latach 40. I można sobie zadać pytanie, po co im to? Po co im te informacje? A ja wam powiem po przeczytaniu tego dokumentu, który wam zaraz przeczytam. Moi drodzy, wczoraj pan Rafał Mekler opublikował w swoich mediach społecznościowych na Xie i na Facebooku taki dokument. Ja wam najpierw przeczytam, co pan Rafał napisał. Wojewoda lubelski rozsyła po władzach miast i gmin prośbę o zestawienie grobów i pomników ukraińskich z lat 1914, 1920 i 1939, 1956. Wymaga informacji i zdjęć. Jak myślicie, po co mu takie informacje? Czyżbyśmy mieli remontować upamiętnienia UPA? Bo jest czytelna informacja, że chodzi o okres ludobójstwa lata 40. XX wieku. Ja wam, moi drodzy, przeczytam to pismo. Lublin, 20 listopada 2024 roku, Lubelski Urząd Wojewódzki w Lublinie. Panie i panowie, prezydenci miast, burmistrzowie i wójtowie gmin z terenu województwa lubelskiego. Zobaczcie, to już nie jest do jakichś tam osób prywatnych czy do jakichś mniejszych instytucji, ale to pismo jest do wszystkich prezydentów miast w województwie lubelskim, burmistrzów i wójtów gmin, czyli każdy zakątek województwa lubelskiego. Ja przypominam, że kiedyś to mieliśmy tam sąsiadów, czyli Ukraińców, i oni wciąż mają takie pretensje, że my im ten teren zabraliśmy. Ja wiem, że to brzmi kuriozalnie, no ale tak to niestety wygląda. I słuchajcie, wojewoda lubelski pisze tak. W związku z prowadzoną na szczeblu rządowym, to jest bardzo ciekawe, bo jeśli oni tutaj piszą, że na szczeblu rządowym, to oznacza, że coś takiego wydał rząd, że coś takiego wydało jakieś ministerstwo, że coś takiego to grubsza sprawa, że to nie jest tylko regionalne, ale jest to rządowe, czyli jest ważne, jest gorzej niż myślałem. Analizą w zakresie ukraińskich grobów i miejsc pamięci położonych w Polsce zwracam się z prośbą o opracowanie i przesłanie informacji i fotografii dotyczących grobów wojennych oraz grobów nie będących grobami wojennymi z pochówkami Ukraińców z lat 1914-1920 i 1939-1956, grobów symbolicznych, pomników i innych miejsc pamięci, np. tablic odnoszących się do Ukraińców lub ukraińskich organizacji militarnych i politycznych. Słuchajcie. Szczególnie istotny jest okres walk pomiędzy Ukraińcami i Polakami, prowadzonych w latach 40. XX wieku, głównie na obszarach dzisiejszych powiatów hrubieszowskiego, tomaszowskiego i zamojskiego. Ja po prostu nie wierzę. Słuchajcie, niezbędne jest uwzględnienie w zestawieniu grobów i upamiętnień, uwaga, obywateli polskich lub radzieckich narodowości ukraińskiej, członków Ukraińskiej Powstańczej Armii UPA, Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów OUN, ukraińskich nacjonalistów nie należących do żadnej z wyżej wymienionych organizacji. Informację proszę przekazać w formie zestawienia tabelarycznego. Jest tutaj tak: miejscowość, obiekt, liczba pochowanych w przypadku grobów, czy obiekt jest legalnie wzniesiony, stan obiektu. Uwaga! W zestawieniu nie należy uwzględniać grobów a. Ukraińców służących w Armii Czerwonej poległych w latach 39-45, b. Polaków zamordowanych przez Ukraińców w latach 40. XX wieku. Odpowiedź, zestawienie i fotografię proszę przekazać tylko i wyłącznie poprzez EPUAP w terminie do 20 grudnia 2024 roku z upoważnienia wojewody lubelskiego. Najlepsze jest to wykluczenie Ukraińców służących w Armii Czerwonej, to tych już nie, nie? Tych już nie. Polaków zamordowanych, czyli wszyscy ci, którzy stracili życie na Wołyniu, tych też nie. Moi drodzy, do licha, o co tutaj chodzi? O co chodzi? Bo zadaję sobie pytanie i nie mogę znaleźć odpowiedzi. Po co im informacja o obywatelach polskich lub radzieckich narodowości ukraińskiej, członków UPA, członków OUN i ukraińskich nacjonalistów? Po co im te informacje, moi drodzy? Jak tak sobie pomyślimy, po co? Czyżby chcieli restaurować, jakieś renowacje robić, albo robić pochówki, groby, albo oni mają taki plan, że zezwolą nam na jakieś ekshumacje tam, ale w zamian będą chcieli mieć tutaj swoje cmentarze. Ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy tutaj mieli jakieś pomniki, groby, cokolwiek z członkami tych organizacji OUN, UPA. Ja sobie po prostu tego nie wyobrażam. Dlatego z takim apelem do jakiegoś posła, żeby wysłał pismo, bo oni mogą, oni mają takie instrumenty, z zapytaniem, po co im to, w jakim celu, po co im te informacje. Jeśli ten film do jakiegoś posła trafi, to bardzo was proszę, panie pośle, pani posłanko, zapytajcie. Tylko tyle. Zapytajcie, po co im te informacje. No brzmi to kuriozalnie, brzmi to nienormalnie. Ja odnoszę wrażenie, że oni coś knują, bo ta bierność, jeśli chodzi o naszą historię, nie jest przypadkowa.
A mało tego, jeśli chodzi o historię ich, no to tych naszych sąsiadów, no to to już jest teraz przecież rozsyłanie pism. A ja się pytam, czy ktoś robi jakieś zestawienie na terenach obecnej Ukrainy, jeśli chodzi o naszych rodaków, którzy tam zginęli, zmarli? Czy ktoś robi takie zestawienie? Czy wojewodowie, czy jak oni tam się nazywają na Ukrainie, czy oni wysyłają to swoim burmistrzom? Serio? Czy oni to robią? No bo my tego chcemy, bo nam to się należy. Nie. No wygląda to coraz dziwniej. A ostatnio gruchnęła taka informacja, że chcą Ukrainę podzielić na trzy części. Jedna mogłaby nawet wrócić do Polski, wiecie, tam Lwów i te rejony. Ja to sobie pomyślałem, no kurczę, fajnie, nie? Bo to są przecież nasze takie rdzenne rejony, to jest nasz teren, to jest nasz Lwów, nasz kochany, to była Polska. Ale z drugiej strony jak sobie pomyślę, jaki tam jest teraz burdel, to po co nam te problemy, nie? Wiecie, serce mówi jedno, a głowa mówi drugie, to możecie napisać, co o tym sądzicie, bo ja mam takie mieszane uczucia, odczucia, a znając życie, to prędzej czy później doszłoby do jakiejś wojenki. A najgorsze jest to, że to my byśmy byli tymi najgorszymi, to tak jak dwoje dzieci, że to my bylibyśmy tym złym dzieckiem, a tamci byliby tym dobrym dzieckiem, czyli my od razu bylibyśmy na pozycji straconej, ale to już tak na marginesie. Jeśli chodzi o ten dokument, to ja pomyślałem początkowo, że może, no nie, to jest jakiś może fake news, no bo często pojawiają się jakieś informacje, też chcę robić film dla was, a później się okazuje, że to jest kłamstwo, że to jest fake news, no ale to nie jest fake newsem. To można zweryfikować, to nie jest fake news. Ale po co im takie informacje? Będą coś robić, będą coś kombinować, a jeśli my nie będziemy pytać, to oni to zrobią bez naszej wiedzy i my o tym nie będziemy wiedzieć, bo my musimy pytać, my musimy wiedzieć dlaczego. Po co im te informacje? Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Jeśli możecie, to proszę was, zróbcie coś z tym. Może znacie kogoś, kto może pomóc. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć. Pa, pa.